W samo południe zadajmy sobie pytanie, czy poranna Ewangelia miała już jakiś oddźwięk w moim dzisiejszym dniu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Dzisiaj w Ewangelii Jezus między innymi mówi nam o tym, że nie chce być dla nas złotą rybką. Nie chce spełniać naszych życzeń, ale chce wykorzystywać to, co mamy i to rozmnażać. Zadajmy sobie pytanie, czy my też tak patrzymy na Jezusową pomoc w naszym życiu. Zastanów się, jak często Boga o coś prosisz. Spróbuj sobie przypomnieć, czy zdarzają się takie momenty, że czasem jesteś sfrustrowany z powodu tego, że Jezus nie wysłuchuje twoich próśb? Jak często jesteś za to na Niego zły? W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi do nas, że nie chce być dla nas złotą rybką, ale chce nam pomagać osiągać nasze cele. Zastanów się teraz, ile sam zrobiłeś w tych wszystkich sprawach, o które prosisz Boga. Czy dałeś Mu jakąś namiastkę Twoich osiągnięć, Twojej pracy, którą może rozmnożyć? Czy może liczysz na to, że On załatwi te sprawy za Ciebie?
Na końcu tego rachunku sumienia zrób sobie postanowienie, aby od Boga nie tylko oczekiwać, ale aby z Nim współpracować. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.